Witam serdecznie dzisiaj wieczorem, podsumowanie całego dnia. Za chwilę będziemy mieć wyniki Amazon, będziemy mieć wyniki kolejnej ważnej spółki Apple'a, więc będzie się bardzo wiele działo, nawet po sesji, więc zobaczymy, co się dalej wydarzy, ale przypominam, dzisiaj była seria ważnych danych o inflacji ze Stanów Zjednoczonych oraz wszystkich innych czwartkowych danych, więc trwa po prostu bardzo intensywny czas, plus dodatkowo jeszcze właśnie teraz kończymy lipiec na rynkach finansowych, no i okazuje się, że końcówka nie jest zbyt korzystna dla popytu na ryzyko, ale zobaczymy, będziemy to właśnie teraz komentować, więc zostańcie z nami do końca tego materiału. Przypominam, że na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie, to co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy oraz zostawiania kciuków w górę, czyli łapek w górę, bo dzięki temu materiały po internecie rozchodzą się szerzej, za co serdecznie dziękuję i oczywiście przypominam, że struktura naszych spotkań jest taka, że na samym początku ja powiem swoją opinię, później będzie sesja Q&A, będziecie mogli wyrazić swoją własną opinię oraz też jest w tle bardzo ciekawe pytanie. Czego się spodziewasz w sierpniu na indeksie Standard & Poor's? Miesiąca spadkowego, wzrostowego, czy takiego miesiąca bez zmian? Zobaczymy, czy nasza społeczność w którą stronę jest nastawiona i oczywiście, czy to się sprawdzi. Przypominam także na koniec, że partnerem odcinka jest dom maklerski XTB, który w lipcu wprowadził IKZE, więc jeżeli chcecie inwestować korzystając z ulgi podatkowej, to zachęcam do tego, żeby się z tym materiałem podlinkowanym na dole w opisie i w komentarzu zaznajomić. Jeżeli ktoś nie wie, że jest jeszcze możliwość inwestowania w ogóle bez podatku od zysków kapitałowych, to IKE, materiał o IKE w XTB też jest na dole w opisie i w komentarzu podlinkowany. No i oczywiście zachęcam wszystkich do korzystania z kodu AMU. Dzięki temu jest też kurs dla początkujących inwestorów, z czego warto korzystać, oraz wszystkich innych materiałów edukacyjnych, które są tam podlinkowane na dole w opisie i w komentarzu. A więc, szanowni inwestorzy, temat dzisiejszego spotkania to są cztery pod rząd czarne świece na wykresie Standard & Poor's. No i to aż prosi o jakąś większą korektę spadkową, bo tego typu zachowanie zwykle jest sygnałem jakichś niepokojów na rynku finansowym. Indeksy giełdowe, które tworzą tego typu schemat, no myślę, że to prawdopodobieństwo wyraźnie się zwiększa, ale czy tak będzie, zobaczymy, bo przypominam, jutro mamy kolejny ważny dzień z ciekawymi, ważnymi, super ciekawymi danymi makroekonomicznymi, czyli w tym wypadku będą to comiesięczne dane z rynku pracy za lipiec. Jeszcze mamy wskaźniki PMI, ISM, więc jutro od rana znowu bardzo dużo emocji. O, właśnie pojawiają się wyniki Amazona. No i tak, zysk na akcję $1,68, prognoza $1,33, sprzedaż W tym kwartale 174 miliardy do 179,5, poprzednio 173, a sprzedaż w drugim kwartale 30,87 miliarda, prognoza 30,77. Zysk operacyjny 19,17, prognoza 17 miliardów, czyli też znowu mamy lepsze od prognoz wyniki. Jeszcze z tego, co pamiętam, Apple przed nami, więc zobaczymy, czy rynek zareaguje. Na razie mamy delikatne tylko wzrosty w handlu posesyjnym na indeksie Nasdaq, ale o tym za chwilę będziemy sobie mówić. No i chyba o 22:20, z tego co pamiętam, są wyniki Apple'a. Mam nadzieję, że do tego doczekamy, więc no, będzie ciekawie, więc kolejne wyniki do dyskontowania przez rynek przed nami. Znowu są oczywiście lepsze od prognoz, a to też będzie nastawiać rynek, że wyniki, które poznamy około 25 sierpnia, wyniki Nvidii, prawdopodobnie też będą lepsze niż chce konsensus rynkowy. To pierwsze wyniki za nami, no i oczywiście komentarz do tego, co się wydarzyło, czyli od razu przechodzimy na wykresy. Proszę zwrócić uwagę, że te wczorajsze, czyli nowe maksima wszechczasów zostały dzisiaj wykorzystane do sypania od samego początku sesji. Mamy sypanie akcjami, mamy nawet przebicie tych wczorajszych minimów pofedowskich dla części inwestorów. Jest też tak, że sesja po Fedzie jest taką właściwą, pokazującą reakcję inwestorów na informacje, które się pojawiły podczas Fedu, więc jeszcze bardziej ta dzisiejsza sesja ma wydźwięk prospadkowy. No i ewidentnie moim zdaniem Europa i świat tego nie zdyskontowały, zdyskontowały optymistyczną sesję, a nie pesymistyczną. Amerykański dolar cały czas jest umocniony, jest blisko swoich minimów i w ogóle koniec miesiąca jest blisko tych poziomów minimalnych, więc też mamy świecę w ujęciu miesięcznym o charakterystyce prospadkowej. Amerykańskie obligacje też delikatnie tracą na wartości, czyli rentowności rosną. Oddala się wizja wrześniowej obniżki stóp procentowych poniżej 40%. No i oczywiście to też jest sygnał, który zachęca do tego, by tych akcji się generalnie pozbywać, żeby przeżyć jakąś korektę spadkową w sierpniu. Ale czy do tego dojdzie, zobaczymy. Jest bardzo wielu chętnych do tego, żeby kupować najmniejsze nawet spadki, więc jeżeli pojawi się jakakolwiek pozytywna informacja, to ten impuls znowu może się pojawić i może znowu być kupowanie. Natomiast przypominam, sekwencja dziennych świec na indeksie Standard & Poor's. Mamy 4 pod rząd dzienne świece, które mają czarny korpus. Rzadko się to zdarza i zwykle jest to sygnał negatywnych zjawisk, które przed nami są No i zobaczymy, czy rzeczywiście jakaś korekta się pojawi, czy będzie ona, czym ona będzie uzasadniona i w jaki sposób rynek do tego podejdzie. Przypominam, jutro mija czas na porozumienia handlowe. Pojawiła się chyba dzisiaj informacja dotycząca porozumienia z Koreą Południową, ale też od naszego ostatniego spotkania Trump ogłosił, że jest 90-dniowe moratorium na porozumienie z Meksykiem. Żadnych innych informacji nie wyłapałem, które by się pojawiły, więc uwaga, jeszcze wszystko może się pojawić i to też może być bardzo interesująco pod tym względem. No i oczywiście zobaczymy, czy te wydarzenia będą się przekładały na kontynuację tych tendencji. No widać, że w handlu posesyjnym indeksy giełdowe jednak chcą spadać, nie ma powielenia się tych schematów, które wczoraj były obserwowane. Widać to wyraźnie też Nasdaq zaczyna spadać, przechodzić przez te poziomy ekstremalne, więc no końcówka miesiąca jest słaba. No i nawet na tych spółkach technologicznych, proszę zwrócić uwagę, jesteśmy poniżej poziomów, które były wczoraj na minimach, więc no po prostu wygląda to tak, jakby ktoś od dzisiaj zaczął spuszczać akcje w Stanach Zjednoczonych, już tak bardziej na poważnie. No i jeżeli się jutro po danych, które poznamy, jeżeli nie pojawi się popyt, no to może być naprawdę sygnał, że rozpoczynamy korektę spadkową, jakąś większą korektę spadkową. No ale czy tak będzie, zobaczymy. Przypominam, że jesteśmy w trakcie także 10-dniowego moratorium na potencjalne nowe sankcje dla Rosji. Jeżeli Rosja powstrzyma swoje ataki na Ukrainę, będzie jakieś porozumienie, zawieszenie broni, to mają być cła na ropę naftową i jeżeli ropa naftowa rzeczywiście będzie dalej rosnąć, to może być rynkowe uzasadnienie kontynuacji tendencji wzrostowej, więc spadkowej na indeksach giełdowych, więc to jest źródło nowego ryzyka, które też należy wyceniać. Proszę zwrócić uwagę, cena miedzi, która wczoraj tąpnęła o prawie 20% w Stanach Zjednoczonych, dzisiaj była potwierdzona zachowaniem ceny miedzi w Londynie. Jesteśmy na poziomach, które wyznaczały wsparcia na przestrzeni ostatnich 2 miesięcy, więc jeżeli 9550 padnie w najbliższych godzinach, w najbliższych dniach, to i miedź zacznie zapowiadać spadki. Jako że się mówi, że miedź ma doktorat z ekonomii, no to w takiej sytuacji oczywiście byłby to czynnik mocno też wspierający tezę, że jakaś korekta spadkowa rozpoczyna się na indeksach giełdowych na całym świecie. Więc obserwujmy, reagujmy, patrzmy na to, co się dzieje, co nam mówi analiza analiza wykresów i analiza międzyrynkowa. No i kolejny rynek, na który warto spoglądać, to jest rynek Bitcoina. No i proszę zwrócić uwagę, ja od poniedziałku mówię, że bardzo istotnym poziomem jest 16 700. To jest luka, która powstała właśnie w poniedziałek. I dzisiaj na zamknięciu dnia, miesiąca jesteśmy poniżej. No na chwilę obecną jesteśmy poniżej, wszystko może się jeszcze odmienić, ale wygląda na to, że Bitcoin potwierdza, że mamy tendencję negatywną, potwierdza spadki indeksów giełdowych w Stanach Zjednoczonych. No i jeżeli, i to są pierwsze sygnały ostrzegawcze, jeżeli podczas jutrzejszej sesji albo w kolejnych dniach będziemy przekraczać barierę 115 tysięcy dolarów, no to oczywiście będzie zaproszenie do pogłębienia tendencji spadkowej, więc naprawdę uwaga, bo Bitcoin zaczyna potwierdzać słabość indeksów giełdowych w Stanach Zjednoczonych. No i z surowców, takich rynków, które są też bardzo wyczulone na zachowanie amerykańskiego dolara. Patrzymy na złoto, ale jesteśmy poniżej 3300, więc na razie delikatne, tylko negatywne sygnały. Przypominam, na surowcach, a zwłaszcza na złocie, ważny poziom 3330, ale też przypominam, ostatnie minima są dokładnie na średniej 100-sesyjnej na wykresie dziennym, więc ten poziom zaczyna funkcjonować jako wsparcie i jeżeli zostałby on pokonany, oznaczać to będzie przygotowanie albo przynajmniej zwiększenie prawdopodobieństwa kontynuacji tendencji spadkowej. Jednak przypominam, w przyszłym tygodniu będziemy zastanawiać się, czy Putin zmięknie przed Donaldem Trumpem. No i to może być czynnik związany, generujący niepokój, więc złoto miałoby potencjał do tego, żeby przynajmniej utrzymywać się na tych poziomach, no ale jak będzie, to też oczywiście zobaczymy. Będziemy się temu intensywnie przyglądać. Inne metale szlachetne, no na platynie realizacja zysków ze spadkiem na świecy miesięcznej poniżej poziomu 1350, to jest ciekawy sygnał. Na srebrze też mamy korektę spadkową, nie udało się wysokich poziomów utrzymać, więc sygnały ostrzegawcze także mają miejsce. Srebro i platyna to też są surowce, które dość mocno korelują z nastawieniem inwestorów co do przyszłości gospodarczej, więc skoro srebro i platyna spada, to myślę, że część inwestorów zastanawia się, czy czasem nie będziemy świadkami w najbliższym czasie jakiegoś osłabienia gospodarczego, więc ja bym tak do tego podchodził. Z ciekawych rynków, które się w ostatnim czasie zachowywały dość zmienne, to dzisiaj na fali informacji po decyzji Banku Japonii w sprawie stóp procentowych mamy osłabienie jena japońskiego. Proszę zwrócić uwagę, jaka jest dynamiczna tendencja tak na euro, jak i na dolar jenie. To są oczywiście sygnały, że zmniejsza się prawdopodobieństwo podwyżki stóp procentowych w Japonii. Rynek wyceniał, że w grudniu będzie podwyżka o 10 punktów bazowych, no ale wygląda na to, że wkrótce będziemy musieli się pożegnać z oczekiwaniem, że do tego dojdzie, więc czekamy, obserwujmy, zobaczymy, czy rzeczywiście taka reakcja oczekiwań co do przyszłości stóp procentowych będzie miała miejsce, no ale imponuje ten impuls, który się pojawił dzisiaj na parach związanych z jenem, a zakończenie miesiąca powyżej 150 na dolar jenie zachęca do większej aktywności prowzrostowej na tej parze, po prostu dolar mocniej zyskuje na wartości. I jeżeli się jutro obudzimy i będziemy na tych poziomach albo na poziomach jeszcze niższych na eurodolarze, to moim zdaniem po tym, co się teraz dzieje na indeksach giełdowych w Stanach Zjednoczonych, za chwilę, przypominam, będziemy mieć Apple'a, więc jeżeli indeksy giełdowe nie podskoczą, nie powielą tych schematów z wczorajszej sesji i eurodolar będzie jutro o poranku na tych samych poziomach albo niższych, no to może być bardzo słabo w Europie. Przypominam, DAX jest zaklęty w konsolidacji między wsparciem w rejonie 24 tysiące punktów i tutaj tym oporem z ostatnich maksimów. Jeżeli się okaże, że w najbliższych dniach DAX się wybija dołem, to powinno to pociągnąć za sobą także wyprzedaż innych indeksów giełdowych w Europie, a oczywiście presja na rzecz umocnienia amerykańskiego dolara powinna wywołać jeszcze bardziej dynamiczną falę spadkową na warszawskim parkiecie. Dlatego też moim zdaniem jest coraz większe prawdopodobieństwo, że co najmniej będziemy znowu testować poziom 2900 na indeksie WIG20 i gdyby się okazało, że ten poziom pada, powstaną dopiero pierwsze sygnały, krótkoterminowe sygnały jakiejś korekty spadkowej także na warszawskim parkiecie. I myślę, że prawdopodobieństwo testu tego poziomu, być może nawet już jutro, silnie wzrosło po tym, jak się dzisiaj zachowały indeksy giełdowe w Stanach Zjednoczonych, bo Warszawa i Europa nie zdyskontowała takiego spadku. Myśleli inwestorzy, że będą nowe maksima wszechczasów, że będą one utrzymane, że będzie znowu optymizm, a tu jednak okazało się, że inwestorzy po Fedzie wyprzedają akcje, nie utrzymały się pozytywne tendencje po wczorajszych wynikach ważnych spółek technologicznych, dlatego też no, wygląda to po prostu słabo. No ale jak będzie, zobaczymy. Także jest zachęta do tego, żeby obserwować, żeby zwiększyć prawdopodobieństwo przebicia wsparć na indeksach giełdowych w Europie, co powinno pociągnąć za sobą mocniejszy ruch na innych, no po prostu na giełdach w całej Europie. To za chwilę będziemy przechodzić do pytań i odpowiedzi, bo myślę, że najważniejsze aktywa zostały już przez nas omówione. Zaczynamy, zostawiamy w tle oczywiście euro-dolara. No i pytania i odpowiedzi czas zacząć. Dobra, i przypominam, w tle jest ankieta z bardzo prostym pytaniem, czy według Ciebie sierpień na indeksie Standard & Poor's będzie wzrostowy, spadkowy czy bez zmian? No i oczywiście my obserwujemy, jakie będzie nastawienie naszej społeczności względem tego miesiąca, zbliżającego się, rozpoczynającego się już za chwilę. Dobra, jeszcze szybki przegląd pojawiających się informacji.
Ok, nie ma jeszcze informacji. Chyba od 22:20 pojawi się kolejna, czyli wyniki Apple'a. Więc za 5 minut wracamy do newsów, a teraz czas na pytania i odpowiedzi. Dobra. Witam wszystkich. Dlaczego czarne, czarne świece? W środę był wzrost. Nie, nie było w środę wzrostu, była świeca spadkowa. W ujęciu, mówimy o rynku kasowym, szanowny użytkowniku, o wszystkim i niczym, więc mamy czarne cztery świece dzienne pod rząd. Paweł, spokojnie, jeszcze wynik dzisiaj, równie dobrze mogliśmy to wyciągnąć dzisiaj i zrobić pułapkę na niedźwiedzie. Oczywiście, panie Pawle, może tak być. Od jutra znowu spadki, DO, dobra. A dzisiejszych spadków nawet nie można uznać za rozsądną korektę. Liczę na kontynuację. Dobra, dzięki Paweł. Ale ta świeca na kasowym Nasdaqu bardzo fajna. Pan Paweł się cieszy, chyba ma shorty. Póki co większych powodów do spadków nie ma. Kasa jest, taryfy się kończą. Dzięki Sławek. Sławek jest optymistą. Stanley, kluczowe będą dni 4, 5 sierpnia, 9 sierpnia i 16. Dobra, dzięki Stanley, dziękuję Ci za Twoją opinię. Witam Carl Google. Jedyne odbicie od góry kanału wzrostowego, jedynie odbicie od górnego kanału wzrostowego na Standard & Poor's. Dzięki Sławek, dziękuję Ci za Twój punkt widzenia. Zaczynają straszyć potężnym kryzysem. Co Pan na to? Ja nie słyszę takich głosów, panie Arsitku, proszę dać znać, kto tak mówi. Lipiec miałem taki sobie, liczę na lepszy sierpień. Dzięki, ok Michał, dziękuję. Czekaj, aż korekta się skończy i dalej do góry. Panie Adrianie, też, jeżeli będzie korekta, to też będę uważał, że prędzej czy później indeksy giełdowe wrócą do wzrostów. Miesięczna świeca z knotem. Czas na korektę. Dzięki. Ja bym chciał korektę na Nasdaqu taką chociaż 5%. Bylebym tylko wytrzymał nerwowo i nie zamknął wcześniej. Dobra, Rafał, ok. Ciekawostka, Bitcoin w dół, natomiast spółki miningowe, górnicy Bitcoina nie reagują mocną przeceną. Zwyczajowo takie spadki mają betę około 3 razy 3, więc spodziewałem spadku o 2% minimum. No właśnie, Tomku, dziękuję Ci za Twoją opinię. Czemu nie 50? O co dokładnie chodzi, Janiunio? 50%. Jakie losy dla dolara dalsze? Jakie losy dla dolara dalsze umocnienie była? Moim zdaniem jest to scenariusz bazowy na chwilę obecną w krótkim terminie. 8 sierpnia będzie czarny piątek po memorandum Trumpa. Panie Michale, a to oznacza, że po prostu nie będziemy mieć w tym roku wakacji na rynkach finansowych. Rynki będą pod to spekulowały. Przypominam, później będziemy mieć wyniki Nvidia, a później będziemy mieć jeszcze Jackson Hole, także wygląda na to, że wakacji w tym roku na rynkach nie będzie. Jest kolega SS, spadków na giełdzie nie będzie. Dobra.
To tylko korekta, nic nie rośnie w linii prostej, żadne dane makro nie uzasadniają końca rynku byka. Generalnie się zgadzam, panie Tomku. Uważajcie na 23 tysiące na Nasdaqu, tam może być odwrót. Dobra, dzięki. Najważniejsze spółki z wyjątkiem Nvidia pokazały wyniki, to pod co teraz mają ciągnąć indeksy w górę. Zrobią sobie miesiąc, dwa przerwy i na truposza wrócimy do wzrostów. Dzięki, dzięki Paweł, dzięki za Twój punkt widzenia. Dobry wieczór. Stawiam, że zasięg spadku na Standard Poor's to 6%, na Nasdaqu 8% w sierpniu, ale czy tak będzie, zobaczymy. Na razie jest hamulec na wykładniczej setce na 4H. Dzięki Karsti, dziękuję Ci. Oby to mój ETF short WIG20 wciąż minus 6. Odrobimy. Dobra, dzięki. Na moim wykresie Standard Poor's nie ma czarnych świec dziennych. Trzecia jest wzrostowa. No ale panie JG, prawdopodobnie patrzy pan na kontrakty albo na CFD, które są notowane 24 godziny na dobę, ale ja tu mówię o rynku kasowym, który jest notowany według czasu warszawskiego między 15:30 a 22. No i na rynku kasowym mamy 4 pod rząd czarne świece. No to jutro może przetestujemy 2900 na WIG20. Panie Michale, jestem za. Mówię wczoraj, kto gasił światło, pan Adamos, ok. Dobra, za chwilę powinny być wyniki kolejnej spółki. Zobaczymy chyba Apple. Zobaczymy, czy tak będzie. Zwykle były trochę później. Na razie jeszcze nic nie widzę. To jedźmy dalej z pytaniami. Czemu nie jest tak, że takie realizacje zysków bez konkretnych przesłanek makro są oznaką zdrowego rynku? No, dobre pytanie, Tomku, dobre pytanie. 2600 na WIG-u możliwe, panie Andrzeju, panie Adamosie. Jeżeli rynek przestraszyłby się geopolityki, jeżeli Rosjanie przetestowaliby, poszliby w test broni nuklearnej, przynajmniej na jakimś poligonie, to myślę, że rynki w Europie Środkowej mogłyby się troszeczkę przestraszyć. Dobra. Skaszowałem się na polskiej giełdzie, może być korekta. Tomian, gratulacje. Ja obstawiam 2600. Od wtorku short na WIG20. Gratulacje, H1P. Dobra, czy są już wyniki? Nie widzę. Dobra. Ok. Dzisiaj dzwonił do mnie operator krypto. Dlaczego trzymam shorta? Dobra, ok. Czy dolar indeks jutro ponad 100? Kto wie. Wychodzi na to, że wsparcie to jest 1,1350. No a później cała strefa wsparcia 1,12 i 1,13. Jeżeli będziemy jutro dalej spadać. Moim zdaniem short WIG20 od jutra zacznie zarabiać od szczytu kilka procent. Dobra, dzięki Karsti.
Witam, Panie Andrzeju. Jaki jest szacunkowy procent, że po dzisiejszej czerwieni jutro giełdy europejskie odbiją? No ja bym dał tak 40%. Jeśli fundusze chcą zamykać pozycje w Europie i przenieść kapitał do USA, to w ich interesie jest utrzymanie ceny w Europie, a pod sprzedaż oraz obniżenie aktywów w USA. Euro-dolar pokazuje przepływ kapitału. Dzięki, Tomku, dziękuję Ci za Twój punkt widzenia. To jest bardzo cenne, co piszesz. Dobra. Jak widzę ropę naftową, Panie Andrzeju, w przyszłym tygodniu przebijamy 70 dolarów. Witam, Adrianie. Wielka bessa zacznie się w sierpniu, pana maraton. Ok, dzięki. Czyli sierpień tradycyjnie spadkowy. No Pani Gabi, ankieta jest, więc zachęcam do oddawania głosu. Zobaczymy, czy nasza społeczność też tak to widzi. Buffett. Panie Arsitku, zrobiliśmy w niedzielę materiał z Maćkiem odnośnie Buffetta, więc zachęcam, 1,5 godziny super ciekawych informacji, których jeszcze moim zdaniem nie słyszeliście, więc zachęcam do tego materiału, na kanale jest. Jaki zasięg spadków na Bitcoinie? No ja widzę, Panie Adamosie, 110 tysięcy dolarów jako pierwsze ciekawe wsparcie, gdyby tendencja spadkowa się pojawiła, ale spadek poniżej 115 tysięcy miałby potencjał na mocniejszy ruch w dół. Bitcoin przed północą ich czasu, tam przed północą ma ogłosić nowe cła. A to nie wiedziałem o tym. Dzięki, Panie Pawle. Dobra. Czy to oznacza, że oddalenie terminu obniżki stóp ma większy wpływ obecnie na hamowanie hossy? Nie, moim zdaniem to jest tylko i wyłącznie pretekst, tak bym powiedział. Dobra, i ja z tym 2000 na WIG20 nie żartowałem. Postawiłem na to kasę na futures. Pan Tomek ostro gra, ostro gra, naprawdę ostro gra. Nie ma już wielu takich krajów, ok? WIX jest ok, pozdrawiam. Pan Artom obserwuje indeks strachu. Bałbym się, gdyby drożał dolar przy jednoczesnym mocnym wzroście cen obligacji. Dobra, dzięki, dziękuję Ci bardzo. Panie Tomku, chyba przeżywaliśmy to w poniedziałek, z tego co pamiętam, albo we wtorek. Także no, tego typu zjawisko ma miejsce, więc obserwujemy też wtedy WIX-a. Pozdrawiam, Macieju. Co oznacza sesja kasowa? No, że to po prostu jest zachowanie giełdy w Stanach Zjednoczonych. Przypominam, że ona startuje o godzinie 15:30 czasu Warszawa i kończy się o 22 czasu Warszawa. Dobra, ja też mam kasę w szorcie na WIG20 Adamos. Dobra, gratulacje.
Dobra. Jutro zjazd na XTB po wynikach. Zobaczymy. Zobaczymy head. Jaki sierpień, Panie Andrzeju, na eurodolarze? No Panie Pawle, moim zdaniem jest spora szansa, że przetestujemy wsparcie 112, 113, a tam będzie, no, wiele się rozstrzygnie. Technicznie 3,74 z podwójnym dnem to chyba sygnał odwrócenia trendu i szansa na poziom 3,94. Panie Karsti, jeżeli byśmy przebili 1,12 na eurodolarze, to jak najbardziej ta 3,94 mogłaby być do obserwacji. Witam Panie Tomku, witam. Dobra. PKB w Stanach silne wynikiem Magnificent 7. Rynek reaguje strachem. Myślmy trzeźwo i ustalmy zlecenie kupna. Dobra, ok. Pan Tomek nastawiony jest optymistycznie. Dobra. Przypominam, że jutro mamy dzień z danymi ze Stanów Zjednoczonych. Mamy oczywiście jutro dane także PMI, ISM, więc będzie się bardzo, bardzo dużo działo. No my jeszcze na Apple'a czekamy na wyniki. Nie wiem, czy my się doczekamy podczas naszego spotkania. Nie mam informacji, o której się pojawią. Chyba o 22:20 zwykle się pojawiały te wyniki, ale na razie ja ich jeszcze nie widzę. Jakieś najważniejsze spotkania warto w najbliższym czasie śledzić. Jakuzo, no w przyszłym tygodniu geopolityka, później tydzień oddechu, później będziemy mieć Nvidia, później będziemy mieć Jackson Hole. Nie śpieszą się, właśnie, nie śpieszą się. Dobra, to chyba będziemy kończyć nasze spotkanie. Jak tam na kontraktach? Na Nasdaqu pogłębienie nawet spadków. No źle to wygląda, po prostu źle to wygląda. Nie widzę jeszcze nic o Apple'u, nie widzę nic o Apple'u. Dobra, to kończymy nasze chyba spotkanie. Ankieta. Jaki będzie sierpień według Ciebie na indeksie Standard & Poor's? I okazało się, że społeczność jest nastawiona spadkowo. 60% społeczności, 31% na wzrosty, 8%, że będzie bez zmian, 281 głosów, więc ankieta mocno statystycznie wiarygodna. Także dzięki. Dziękuję. A Google podaje, że wyniki Apple'a będą 23. O, to nie dociągniemy, Rafał. Dzięki, dziękuję, dziękuję Tobie. Są wyniki Apple'a? Ja tam jeszcze ich nie widzę, więc może zapodajcie, gdzie są te wyniki, bo ja ich po prostu nie widzę jeszcze. Może ktoś już je ma. No właśnie. Tak, ja jakoś ich nie widzę.
No dobra, to będziemy chyba kończyć nasze spotkanie. Także dzięki, dzięki. A widzimy się jutro o poranku. Zobaczymy, gdzie nas powita początek sierpnia. To do zobaczenia, trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu. No i przypominam, że partnerem odcinka był Dom Maklerski XTB. Na dole w opisie i w komentarzu wiele cennych informacji edukacyjnych. Jeżeli chcecie inwestować z ulgą podatkową, to IKZE, jeżeli chcecie inwestować bez podatku od zysków kapitałowych, to IKE i wiele innych cennych materiałów edukacyjnych. A jeżeli będziecie się rejestrować z kodem AMU, to jest też kurs dla początkujących inwestorów. Więc dzięki, trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu. No i do kolejnego miesiąca. Do zobaczenia. Cześć!